Dzień dobry. Sprawdzę obecność. Adamczyk Piotr.
Jestem.
Beksa Aleksandra. Lizus Tola.
Obecna.
Łobuz Krzysio. Łobuz Krzysio!
Jestem.
Przypomnijcie mi proszę, co było na dzisiaj zadane.
Zadane było wypracowanie na temat moje ulubione zwierzę.
Dziękuję. Proszę, niech swoją pracę przeczyta Piotr.
Moim ulubionym zwierzakiem jest kotka. Kotka urodziła we wtorek dwa kociaki.
Czy to już koniec? Czy nie za mało?
Myśmy się też dziwili. Poprzednio miała ich pięć.
Dosyć! Trója! Proszę, niech swoją pracę przeczyta Beksa.
Ja wolę, żeby pani sama przeczytała.
Dobrze, przynieś zeszyt. To wypracowanie jest nawet dobrze napisane. Kto je napisał? Twoja matka czy twój ojciec?
Nie wiem, proszę pani, ja już spałam.
No to dla matki lub dla ojca szóstka, a dla ciebie pała. Siadaj. Kto jeszcze chce przeczytać, co napisał?
Ja, proszę pani, ja.
Ty? Ciebie mam już powyżej uszu. Chciałabym być twoją matką przez tydzień. Już ja bym ciebie nauczyła.
Ależ ja dzisiaj jeszcze nic złego nie zrobiłem.
No tego już naprawdę dosyć. Siadaj. Proszę, niech swoje... Lizus, przeczytaj mi proszę swoją pracę. Niech się trochę odprężę.
Dobrze, proszę pani, czytam. Chciałabym bardzo mieć własne zwierzę, ale mama na żadne nie chce się zgodzić. Ale gdyby się na nie zgodziła, byłaby to złota rybka. Byłaby ona nie tylko moim ulubionym zwierzakiem, ale i pani. Spełniałaby nasze marzenia i bylibyśmy wtedy bardzo, ale to bardzo szczęśliwi.
Pięknie, szóstka. Powinniście brać przykład z Toli. Siadaj. Piszemy temat lekcji. Nasze zwierzęta domowe.
Ja, ja, ja mam psa Papika.
My mamy kanarka.
U cioci jest akwarium z rybkami.
A my mamy kurczaki w zamrażarce.
Z lekcji przyrody przeniesiemy się na krótko na lekcję matmy. Nauczyciel, jak to zwykle bywa na początku lekcji, sprawdza obecność i...
Łobuz, dlaczego spóźniłeś się na lekcję?
Bo jak szedłem do szkoły, to napadł na mnie uzbrojony bandyta.
O Boże, dziecko, czy nic ci się nie stało?
Owszem, zabrał mi zeszyt z pracą domową.
Dosyć tych fantazji. Siadaj. Masz spóźnienie. Dlaczego nie siadasz?
Bo tata podpisał mi wczoraj dzienniczek.
Zobaczymy, co będzie jutro, jak dzisiaj podpiszę uwagę. Siadaj. A teraz zadanie. Słuchajcie uważnie. Jakie działanie trzeba zastosować, żeby z czterech desek zrobić osiem desek? O, proszę, Beksa! Co za niespodzianka!
Trzeba zrobić piłowanie, proszę pani.
Cisza! Co za bzdury wygadujesz? Dam ci jeszcze jedną szansę. Masz osiemnaście jabłek, zjadłaś dwa. To ile ci zostało?
Nie wiem, wczoraj liczyliśmy na śliwkach.
Humor lekcyjny można by mnożyć długo, lecz dzisiaj jesteśmy tu po to, by złożyć wszystkim pracownikom szkoły najlepsze życzenia i, i ofiarować nieco radosnych chwil.
Koniec lekcji. Do widzenia! Do widzenia.
Tornister ma postrzebiony.
W środku zeszyt zatłuszczony.
Wszystkie kredki połamane.
Wszystkie książki zabazgrane.
Palce całe w atramencie.
Dziura w spodniach i napięcie. Czy to uczeń z pierwszej B?
Nie, to nie z pierwszej P.
Tata w pracy, mama w mieście, a grać w kosza poszła Zosia. Babciu, dziadziu, gdzie jesteście? Pusto, głucho, nie ma ich. A że ja mam jutro lekcję, o tym nie pomyślał nikt. Samo nic się zrobić nie chce, to jest życie, a nie mit. Planowałam tak. Zadania dziadek dziś rozwiąże mi. Kilka stron wypracowania, mama machnie raz, dwa, trzy.
Z geografii jakaś mapka, te piorunem zrobi tata. Wszystko pójdzie mi jak z płatka i piąteczki zgarnę rada. A tu wszyscy wyszli z domu. Jeden tu, a drugi tam. Kiedy wrócą, nie wiadomo, co ja teraz począć mam. No i licz tu na rodzinę. Zapomnieli, jakże to? Już od dwój się nie wywinę. Ładna sprawa, nie ma co.
Szanowni zebrani, uczniowski zespół powołany do opracowania nowych programów z języka polskiego w ramach reformy oświatowej proponuje od następnego roku szkolnego nowe nazewnictwo w odmianie rzeczowników. Przezywnik kto kogo.
Kto? Kogo?
Rozbijacz kogo kiedy.
Kogo? Kiedy?
Podpowiadacz komu co.
Komu, komu, komu?
Wykrętnik kim czym.
Kim? Czym?
Ściągacz kiedy od kogo.
Kiedy? Od kogo?
Gadulec o kim o czym.
O kim? O czym?
Ziewacz. Podpisano Rada Leniwych Uczniów. Zapraszamy na krótki przegląd ulubionych przedmiotów.
Trudno skojarzyć niektóre fakty, zapamiętać wojny, rozejmy i pakty, ale jeszcze trudniej uświadomić sobie, że żadna data nie służy ku ozdobie. Każdy rok, miesiąc, nawet dzień przywołuje inny przeszłości cień i żmudna praca naszego nauczyciela zamieni ucznia w myśliciela.
Kochamy chemię!
I fizykę! Uwaga! Raz, dwa, trzy!
To na lekcji ani razu nie pomylił cieczy z gazem kto? No właśnie kto? Kto poznał prawo ciążenia, które w świecie tyle zmienia kto? No właśnie kto? Tak bardzo się starałem, by pani spytała mnie. Nad chemią wciąż wzdychałem, czemu pani znowu mówi źle? Ja prosiłem o Einsteinie, bo Fizie było fajnie ja, tak tylko ja. Lecz gdyby pan tylko zechciał, to obliczę stratę ciepła ja. Tak właśnie ja. Tak bardzo się starałem, by pan wreszcie spytał mnie. Nad fizą wciąż wzdychałem, czemu pan mi znowu mówi źle.
Jesteśmy ambitni!
Matematyko, ty potęgo magiczna, jesteś wymierna i logiczna.
Choćbym w męczarniach miał skonać, będę po nocach kuł redutę Ordona.
Twe liczby parzyste czy skończone skaczą mi do oczu jak szalone.
Zakocham się w poezji Kochanowskiego. Obudzę w sobie miłość do języka polskiego.
A najbardziej kocham twą liczbę pi, która po nocach mi się śni.
Niczym Santiago z rekinami, będę walczył ze swoimi wadami.
Algebro, ty ostra piło cyfrowa, pomóż mi liczyć, od błędu uchowaj.
Napiszę pięć rozprawek i cztery streszczenia, byleby nie mieć opinii lenia.
Obejmij mnie swym ramieniem paraboli, pozwól nasycić się tobą do woli.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Muzyka, muzyka, jakaż to nauka, że każdy talent, że każdy talent w sobie ciągle szuka. Że każdy talent, że każdy talent w sobie ciągle szuka. Rozpoznaje nuty, śpiewa różne pieśni, a do tego panią, a do tego panią w sercu swoim mieści. A do tego panią, a do tego panią w sercu swoim mieści.
Uwaga, trzy, cztery. Rosną z nas artyści.
Rosną z nas artyści!
Na zajęciach praktyczno-technicznych rozwijamy swe talenty artystyczne. Szyjemy rękawice flanelowe.
Szyjemy na drutach swetry nowe.
Uczymy się pięknie haftować,
Fastrygować.
I szydełkować.
Kochamy W F! Kochamy W F! Jest super!
Uwaga, raz, dwa, trzy.
Wciągam ciuchy i strój swój wskakuję, bo W F-u nadszedł czas. Myślę, że chyba zaraz zwariuję. W F iści skończą nas. Robię skłony i dziesięć okrążeń. Zaraz padnę i pewnie nie zdążę. A po plecach pod ciurkiem mi leci. Nie ostatni to już raz.
Line in.
Robię skłony i dziesięć okrążeń. Zaraz padnę i pewnie nie zdążę. A po plecach pod ciurkiem mi leci. Nie ostatni to już raz.
Siedzę wieczorem ogarnięty moją ciszą, oni nie słyszą, a ja tak jak w transie. Te proste Dźwięki mnie kołyszą, nade mną chmury wiszą. Wszystko jest takie łatwe i paradoksalne. Zadowolony niosę radość dzisiaj wszędzie. Znowu się uśmiecham, wiem, że wszystko dobrze będzie. Zagubiony w tłumie, chcąc odnaleźć się w tym pędzie, buduję swoje życie na miłości fundamencie. Te chwile są z nami, nikt nie zabierze ich, dopóki my będziemy wciąż tacy sami, z radością odkrywać każdy nowy dzień. To te chwile są z nami i nigdy nie zabierze nam już ich nikt. Nie zabierze nikt. Oni słuchają, lecz nie słyszą, między niebem a ciszą spotykamy siebie. Oni patrzą, lecz nie widzą, z twej radości szydzą, przychodzą, kiedy są w potrzebie. Cisza wokół mnie, zapada zmrok, a ja nadal w nią wsłuchuję się. Serce swoim rytmem mocno upewnia mnie, że warto wierzyć w ludzi. Te chwile są z nami i nikt nie zabierze ich, dopóki my będziemy wciąż tacy sami, z radością odkrywać każdy nowy dzień. To te chwile są z nami i nigdy nie zabierze nam już ich nikt. Nie zabierze nikt.
Chociaż na dworze deszcz jesienny, a z drzew kołując spada liść, dzisiejszy dzień ma blask wiosenny i skrzydła ma radosna myśl.
Bo dzisiaj dzień nauczyciela, to właśnie pani, pana dzień. Dziś nawet deszcz się rozwesela.
Zebraliśmy się tutaj wszyscy, by powiedzieć, choć słów brak. Ten dzień ogromnie uroczysty, ogromną wdzięczność, oto tak.
Dziękujemy jak każdego roku, z każdym rokiem bardziej i goręcej.
Bo to dzięki Wam, nauczyciele, wiemy, rozumiemy z każdą lekcją więcej.
Dziękujemy jak każdego roku. Wciąż zbyt mało, lecz nigdy zbyt wiele. Za to światło, co drogę rozjaśnia.
Dziękujemy Wam, nauczyciele!